Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kluski lane. Kluski lane możemy podać z mlekiem, z zupą pomidorową, z bograczem, z rosołem lub jako danie samodzielne, na przykład do mięsa. I potrzebować będziemy dwa duże jajka, cztery łyżki mąki pszennej i ciasto bardzo dokładnie należy połączyć. Ucieramy i będziemy gotować w dużej ilości wody. Tutaj mam wodę posoloną i będziemy kluski gotować, ale ciasto musi mieć gęstość kwaśnej śmietany. Nie może być za rzadkie. To jest też uzależnione od jajek. Jeżeli jajka są większe, to należy troszeczkę więcej tej mąki dosypać. Jeżeli jajka mamy mniejsze, to zmniejszamy ilość mąki. Dokładnie ucieramy, aby nie było w ogóle grudek, żeby po prostu te ciasto było o jednolitej konsystencji. Wodę w garnku już gotuję i myślę, że już teraz będzie, chociaż nie wiem, czy troszeczkę. Tak, mamy ciasto przygotowane. Dzisiaj idę na łatwiznę i daję do takiego sitka z dziurkami, tylko woda musi się gotować i przełożę ciasto do sitka i będziemy gotować, ale jeszcze musimy poczekać, aby się woda zagotowała. Woda w garnku już się gotuje i tak jak wspominałam, przekładam ciasto do sitka. I te ciasto będzie sobie samoczynnie spływało do gotującej się wody. Nie wlewamy wszystkiego naraz, ponieważ jedną część ciasta y, zbiorę i włożymy następną porcję. Kluski lane gotujemy dwie trzy minuty.
Pięknie wyglądają i teraz zagotowujemy i będziemy gotować następną porcję. Tak wyglądają. Tu troszkę brakuje rąk, no ale poradzimy sobie, aby to wszystko ciasto, żebym całego piecyka nie miała w cieście, ale już sobie poradziłam. I ciasto spływa do wody. Tak jak wspominałam, kluski są bardzo smaczne. Możemy podać na różne sposoby. Możemy proporcje zwiększyć. Ja zrobiłam z dwóch jajek, ale możemy spokojnie zrobić z podwójnej proporcji. Z tych dwóch jajek to jest tak wystarczająco na trzy osoby. A jeżeli lubimy, to możemy zwiększyć. Tak. Super. Tak. I już mamy. Zagotowałam. Pogotuję parę minut. I już mamy gotowe. Idealne. Tak. O ile Państwu mój przepis się podobał, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kluski lane.